Vor uns liegt Deutschland, in uns marschiert Deutschland und hinter uns kommt Deutschland!
My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Jest jedna tylko rzecz w życiu ludzi, narodów i państw, która jest bezcenna. Tą rzeczą jest honor.
A więc wojna.
Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront, gdzie gramy Polakami na nowym DLC, które robię razem z ekipą. No i co? Dzisiaj sobie zagramy atak na mapie Mikli. Zagramy sobie tylko dlatego. Tamte mapy może by były ciekawsze, ale mamy mniej tych gwiazdek. Także spróbujemy tutaj. Liczę na to, że Japończycy naprawdę przycisną. Zobaczymy, co to wyjdzie. Przy okazji chciałem zachęcić nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu śledzicie poczynania, co się dzieje z tym DLC, co ulepszamy i tak dalej. Weźmiemy sobie wszystko, uzupełnimy. Zachęcam do lajkowania i do komentowania. Pamiętajcie, że powyżej 7 słów dopiero jest komentarz, tak YouTube to traktuje, taki jest algorytm akurat. No i dzisiaj sobie zagramy, myślę, że lepszym czołgiem. Weźmiemy sobie, już wam pokazuję, weźmiemy sobie 14 TP, także sprawdzimy, jak to wszystko będzie działało. Oraz może byśmy sobie wzięli Schneidera 105, też żeby było jak atakować. Moździerze zostawimy. Możemy flotylę pińską pocisnąć, no i weźmiemy na pewno samoloty. Także na dzisiaj w ten sposób. TKS-y sobie zostawimy, granatnik, WZ zdejmiemy, saperów, wóz dowodzenia, to się wszystko jeszcze przyda. Spoczko, Browningi, sekcja z kabeurem, 7 TP niech będzie, bo to taki, można powiedzieć, że młodszy brat, 14 TP. Drużynę saperów wywalimy, bo forsa, to i spoczko. Także weźmiemy sobie nowy czołg. Gdzie on jest? A, najpierw jeszcze armatki. Te 105.
O, myślę, że porobimy im trochę chaosu, żeby było ciekawiej. Oraz tutaj weźmiemy sobie, no na przykład tutaj 14 TP. No mamy super penetrację, naprawdę. I taka była, no naprawdę ludziska, się niektórzy dziwią, ale taka była ta penetracja. Myślę, że to powinno nam starczyć na Japończyków na spokojnie. Żeby było jakieś wyzwanie, inne czołgi, to by było spoczko. TKS-y zostawimy. To powinno być w porządeczku, no. Nic tu więcej takiego nie widzę, co by nam miało zagrozić i to nam powinno też pomóc. A, no i wkupimy te samoloty, bo to o tym zapominam. Może łoś też się przyda i więcej tego lotnictwa rozpoznawczego. No dobra, no to co? Myślę, że możemy sobie na spokojnie rozpoczynać. Także jedziemy. Ok, zobaczmy, jakie punkciki. Oczywiście zachęcam do nowej, no już prowadzonej <laughs> serii z Polakami przeciwko Związku Radzieckiemu. Okej, co tu mamy za mapy w ogóle? O, i oczywiście też zachęcam do zostania wspierającym. Uhonorujemy te osoby na końcu odcinka. Będziecie wtedy, wszyscy będą widzieli na koniec, kto tam wspiera. No dobra, tak to wygląda. Tu mamy takie bagna. Wygląda prosto, powiem szczerze. I weźmiemy sobie te 105. Okej. Także co? Najpierw weźmiemy sobie jakichś ludzi trochę z przodu. Schneidera też bierzemy. Na tej drodze będziemy, myślę, że się mniej więcej bawili. Jedno weźmiemy sobie tu, myślę. A drugiego Schneidera bardziej z tej strony. O. Od razu 14 TP. Niech zajedzie sobie tutaj. Tankietki niech wspierają tak. O, właśnie, ja tankietki powinienem wysłać do przodu. Mamy ich tyle, że... Nie dziwię się, że karaluchy nazywali. Przecież to kurczę takie... Ło! Linia upadła, ale okej. Udało im się jakoś. Dobra, panowie. Bo to takie jest, powiem wam. Jakby mnie atakowała tankietka, może kiedyś zagramy, że Polacy będą nas atakowali. Kiedyś coś takiego by się zrobiło. To wtedy zobaczycie, jak to irytuje. <laughs> Taka tankietka. Dobra, poproszę też to. Trzeba się tego sprzętu pozbyć trochę do przodu. Co tu mamy? Snajperów.
Też tutaj poproszę. Tu już mamy pierwszego Japońca. O, SNLF. No to są już dobrzy ludzie. To są naprawdę... Nie ma lipy z tym. Dobra, panowie, trochę do przodu możecie. Tu weźmy nasz zarąbisty 14 TP. Zarąbiste. Wow, myślałem, że to już czołg, a tu ruskie widzę, że... Okej. No i co, spokój. O, radiooperator? Okej. Dobra, na razie szykujemy się do zagłady Japończyków. Czy wzięli mi te armaty? Idą. Okej. Polski fiacik. Też tutaj poproszę. Armatki. Armatę tutaj możecie dać. Też śmiało. No, ciekawy jestem. Zobaczmy czaplą, co tam się dzieje. Szczeniaczkiem polećmy. Elegancko. No i co? Spokój, nic tutaj nie ma, naprawdę. Żeby oni jeszcze coś mocniejszego tu dali. Ale nic tu nie ma. Dobra, wykurzymy ich po prostu na razie bez strat jesteśmy. Postaram się tymi działami zrobić z nimi tutaj porządek. Dawać, dawać panowie. Ile mamy amunicji w ogóle? O, niedużo. Ale mamy jeszcze inne te naboje, także luzik. Możecie śmiało podjechać tu bliżej, bo nic tutaj nie widzę, co by miało nam zagrozić. Okej. Ten niech siedzi tutaj. Dobra. No i sprawdzimy sobie ostrzał artyleryjski. Odłamkowo mamy burzące. A, i dymne mamy właśnie. Bardzo dobrze. Dymne też się przydają. Myślę, że jeszcze kiedyś się przydadzą na to, żeby ochronić jakąś na przykład jednostkę. O. Okej. Ochroniły ich worki z piaskiem. Wykurzymy ich trochę.
Ładnie, rozwala się wszystko. No dobra, kurczę, taki spokój jest. Chodźcie panowie też. Weźmy czy to 14 TP. Fajnie, bo już załadowali. Na razie nic tu się nie dzieje. Aż smutne, kurczę. Normalnie mamy heroiczny, najwyższy poziom trudności. I nic, a nic. A ci kurde jakby im nic się nie stało, nie? Dawać, panowie. Walić. Dobra piechota. Dobra, lecimy. Dawać, dawać. Pyk. I pyk. Okej. Teraz dobrze by było walnąć tą chałupę. Tylko, a z drugiej strony nie w nasz czołg. O, w mordę. No jak będziecie tak celowali, to nie będzie za dobrze. Dobra. O, dobra, daszek. Już pomalutku. Dobra, dawajcie tą tankietkę. O, ej, panowie. Przyjedźcie go, kurde. Oni sobie będą myśleli, że mogą. Ej, rozwalcie go. Dobra. Było już tak mało przyjemnie. Krzykną boty banzai swoje. Dobra, ładnie. No na razie spokój, mega. Tu sobie biegnie jakiś. Dobra, bierzemy kolejną tankietkę, bo naprawdę nic się nie dzieje. Bierzemy i spróbujemy im tam walnąć. O, ja cię kręcę. Teraz tu walnęli. Możecie te armaty do przodu tu dać spokojnie. Myślę, że bez jakichś tutaj większych. Lecimy z tym. Fajne jest to, że możemy tą zasłonę dymną. O, w ten sposób. O! Proszę bardzo. Wreszcie jakieś jednostki do postrzelania chociaż.
A, dobra, weźcie z tym Browningiem tutaj, ja chciałem tankietkę. Okej. Także co, jedziemy dalej. No masakra, powiem wam, no co oni się tak... A tu widzę kamienie stałe, to akurat słabo. Więcej tu tych ruskich widzę rozwalonych czołgów, bo to są mapy fińskie. O, tego też nie mogę przesunąć. No to kurde, trochę słabo z tym. Nie chciało się twórcom zmienić. Dawajcie. Weźmiemy sobie odłamkowo burzące. Ale myślę, że się rozkręcą Japońcy. Może teraz coś zobaczymy. Dobra, poproszę jakichś ludzi. Tutaj nawet te jednostki. Chodźcie. Sprawdźmy. Dajmy im chwilkę i zrobimy lotnictwo rozpoznawcze i co oni tam mają. Tu mamy też ludzi. Zapraszam was tutaj. Coś mają? Jedzie, 75. No ale to tylko tyle punktów mają na to. Trochę takie żenua mam. Dobra, pojedziemy sobie od boku w takim razie. Dobra, to jest armatka, nie powiem. Ale no tą jedną armatą to nie wygrają tej bitwy. Cud by musiał się wydarzyć. O! Ten to sprytny, kurde, tu mi chciał gąskę zdjąć. To ciekawe było. I co, na drogę wchodzą? Powoli widzę. O, dobra, dobra. Coś jeszcze będą mieli. O, jeszcze będą mieli, dobra. Czyli chyba bez strat tego nie wygramy. Bo coś czuję, że tą tankietkę mi czymś rozwalą. Okej, gdzie jest armata? Okej. O, jak nie wiem, jakim cudem ten chłop przeżył. O kurde. Tankietka kontra ich pojazd. No, nic z tym raczej nie zrobimy.
Ale weźmiemy czołg i ich rozwalimy. Dobra. Robię coś dziwnego, ponieważ wkraczamy na ich jakby teren. Kurde, znowu te kamery. Najlepsze to są jednak te podstawowe mapy, powiem wam. Najlepiej one działają. Także wcale nie ma co się tak tymi nowymi mapami sugerować. W ogóle hitem jest to, że stoją naprzeciwko siebie te czołgi, te pojazdy. No w sumie to czołg lekki, ta tankietka, można powiedzieć. No i mają wywalone w ogóle w siebie. Dostaniecie teraz. Jeden strzał i dziękuję, nie? Ten jak wylazł se. Dobra. Lecimy w takim razie z naszym 7TP. Tankietka niech też... O, my też dobrze tymi granatami, nie? Sobie radzimy. Okej. Srogo. Dawajcie, dawajcie ich, kurde. Weźmiemy sobie ten wózeczek, może tutaj. Tankietkę też poproszę tu. No i dobrze było tym Schneiderem im tam walnąć. Schneider akurat mają taką chatkę, idealnie by w to puknąć. Dawać. Tutaj też zapraszam do przodu w tą stronę. No i co, macie coś tutaj? Też musimy wysłać tu piechotę. Browninga też możemy w tą stronę tutaj ustawić, żeby wspomóc, bo widzę, no coś wysłali, ale tu jedną piechotę wysłali, no by się wstydzili normalnie. To jest naprawdę nic. Żadnych strat i bardzo mało jednostek. Cóż. O! Dobra. Coś chyba usłyszeli, że jednak... Ale kurde, no co to jest? Mimo wszystko. O, tu panowie weźcie się. O, ustawcie. O, tutaj też widzę. I jest działo. Jest działo 75. Że musicie rozwalić tutaj tą.
Dobra, weźcie tutaj też przybądźcie. No, panowie. Jest szansa, że wam hukną. Myśmy ich tutaj zaczęli gnębić. No, właśnie, to jest to, o czym mówię. O, no panowie, co jest? O kurde. No to macie, dwóch zginęło. Sami sobie to żeście mogliście strzelać. Dobra. Dawać, dawać. Czemu nie strzelają? Dziwna sprawa. Okej, no i dziękuję. O kurde, skąd ty masz granata? Się nie podoba. Czy nie mają ludzi, czy co? A, może tak. Może dlatego. Teraz powinni dostać. Jakie to jest w ogóle malutkie teraz, możemy się przyjrzeć. Nie możemy wgnieść. Okej. Dobra, bo się tak bawimy. Dzisiaj to tych Japończyków normalnie tutaj... No, masakra jakaś. To, co się tutaj dzieje. Bierzemy w takim razie, dawajcie tu i 7TP. Schneider, gdzie on jest? Ten Schneider jest, dobra. Dawajcie, pocelujemy. Tu trzeba brać większe śmiało. O, dobra, od razu dostali. Dawajcie do przodu. A tego Schneidera, gdzie ten drugi jest Schneider? Tu jest, dobra. Też dawać tutaj. Oj. W co wy tam walnęliście? W drzewo? No ładnie, ładnie gnębicie. Ale piechotą to byśmy już dawno tu zajęli. Powiem wam, że myślałem, że będzie jeszcze bardziej. Ale walą. Dawać. Jedziemy tutaj, nie ma co się w ogóle przejmować. O, tu coś jest, dobra. Panowie, ustawcie się w tą stronę. O, wreszcie dostają. Dobra, ustawcie się w tą i weźcie im walnijcie.
Walić, dobra. Jest typ 93. Nie no panowie, a w ogóle możemy jeszcze zrobić tak, zostawimy im tą tankietkę. Nie, ty tu wsiadaj tutaj, chłopie. Dawajcie. Zrobimy taki myk, że chodźcie do tego, bo może wtedy będziecie lepiej działali jakoś. Dawajcie. O kurde, ci tu też dostaną. Oj. Pyk. Ale ich walło solidnie. O, ładnie tu mi rozwalili tych. Dobra, ci teraz powinni strzelać z tamtej broni. Zostali tu ostro. No, dzisiaj to zabawa, powiem wam, że nawet jakoś taktycznie nie trzeba tutaj za bardzo grać. Na tym heroicznym coś... O, teraz tu prują nasi. Dobra. Przejmować to. Naprawdę nie ma co tutaj się bać ich. Bierzemy więcej ludzi. Tu widzę, że przeszli coś. Dopiero po jakim czasie oni się tak, że tak powiem, trochę odblokowali, bo tak to szkoda gadać. O, od razu ich skutecznie ponawalali. A tutaj ktoś zginął? Nikt. Okej. No słabo, słabo. Japończycy nie pokazali się, ale liczę, że w następnej obronie będą już mieli lepsze rzeczy. Ponieważ ostatnio jak była obrona, to coś tam mieli. Nie było może za fantastycznie, ale dajmy się chłopakom rozkręcić. Także jeszcze będą na spokojnie. O, snajper! Wreszcie jakiś snajper, no proszę. Aż jestem zaskoczony. Kurde. Ładnie. Dwóch mi zabili. No proszę. Ale tutaj nasi ich zaraz rozwalą. Niestety jeszcze w tej wersji z tymi granatami oni się tutaj lubią Dobra, dostali jakichś snajperów, widzę. Także okej, jeszcze kontynuujmy. O, coś dostali nawet, no proszę. Dobra. Jeszcze tutaj ustawcie się w tą stronę. Coś, jakie straty nam zadali. No 10 ludzi. Trochę na moje własne życzenie. Bo normalnie jakbyśmy to przyspieszyli, to nic by tutaj się nam nie wydarzyło. Żebyśmy zajęli tu te punkty. No i tak jak właśnie jeszcze wspominałem, będzie na pewno kampania, myślę, że już na nowych tutaj teksturach i nowe będą też pojazdy. Zagramy na pewno przeciwko Włochom i przeciwko Węgrom. Także i tam zobaczycie, jak są na przykład źle zrobione na Valor Modzie Węgrzy, bo ostatnio sobie tak nawet z nudów ogrywałem i powiem wam, że tam są źle kości na przykład zrobione tych modeli, czyli że punkty są tak ustawione, że ja nawalam z armaty i ten przelatuje po prostu przez czołg, czy może nie przez czołg, tylko tam przez działo akurat walnęło, także tam zobaczycie, jak to wygląda. Udało nam się. Bardzo słaby mecz Japończyków. Mogliśmy sobie tu zrobić, co chcieliśmy. Ale dobrze. Także luzik. No i co? Weźmiemy sobie, zobaczymy jeszcze, co tutaj w ogóle. No tak, te ankietki tutaj wygrały. No i spoczko. No dzisiaj akurat taki meczyk. Na to nic nie poradzę. Na Tramala zima. O, fajna mapa do obrony. Także liczę, że tu już będzie lepsze widowisko. No i co? Jeśli się podobało, możecie zostawić lajka, śmiało komentujcie. Jeśli macie jakieś pytania, to też zadawajcie. Zachęcam też do zostania wspierającym. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka.